Hej, siemanko, z tej strony Sajmin, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, a dziś unboxing edycji kolekcjonerskiej. Pozwoliłem sobie odpakować te jakże ładne plakaciki z John Deere'em i ten gościem z psem. Ale co jest tutaj? Tutaj mamy traktorek Siku, to jest John Deere 7350, jakoś tak. Mamy czapeczkę Farming Simulator. Farming Simulator Commodore 64 Edition. Tak to wygląda. Mamy Modding Tutorials 4.0 do farminga. Mamy Mahindra Retriever, to jest naklejka. Mamy John Deere'a naklejkę. Mamy Kuna naklejkę. Mamy Manitou naklejkę. Anna Burger. Komatisu. Strauman, jakoś tak. O, farming. Mamy Holmera, Bednara oraz Ropa. Mamy też rysunki. O taki. Mamy z zamkiem. To są jakieś silosy? No, jakoś tak. Nie, na pewno to są silosy. Mamy tamę. Wiadomo, że będą dokładnie takie same pociągi jak w 17, czy też pociąg to jest jakaś stacja załadunkowa. No i mamy grę. Co się w tej grze znajduje? Mamy tutaj John Deere XUV86M Gator, możemy go pobrać. Mamy jak rozszerzyć podstawową wersję gry, czy się dodatkową zawartością. O, takie coś. I mamy instrukcję. Oczywiście z tyłu instrukcji jest kod kreskowy, także nie mogę Wam pokazać. I jeszcze jedno. Jak wygląda opakowanie? Mamy tu John Deere'a 8400R.
Farming Simulator 19. I z tyłu wygląda to tak. I ogólnie ten. Wymagania sprzętowe to Intel Core i3 procesor i karta graficzna GeForce GTX 650 lub Radeon HD 7700. Mam nadzieję, że film bardzo Wam się podobał. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrybowania, miłego <laughs> subskrybowania. Więc cześć!